Hi.
Hi, hello.
Hello, hello.
Hello, for yeah, hi, yeah, yeah.
Play cricket? This camera.
This is for cat.
Yeah, hi, hi.
Yeah.
Like this.
Yo, yo, yo.
This is okay, I see. Show me. What can you do? Like this.
Uh, for we will your bat
Where is your... Yeah. <laughs> But we need balls, yeah?
balls
Oh, it's here.
for uh, water, water.
I see, yeah. It's very heavy.
Heavy batches.
Yeah.
Four thousand rupees.
four thousand for this.
Four thousand.
Really? It's very expensive. But looks, looks good.
This is about make, uh, देखो देखो.
No. Let's go. Ooh!
Class shot.
Class shot. Nice job.
Nice.
And nice.
Nice bowling.
Buty całkowicie uwalone, ale warto było. So one hundred rupees, yeah? From you. Why?
His cash.
In cash. Yeah, yeah, yeah. Stówę chcieli ode mnie. <laughs> O kurde, zaczadziło. Yeah. <coughs> O, o kurde. Ale, ale przykopcił. Młodzi chcą ode mnie wyciągnąć kasę. <laughs> Ale słabo im idzie. Yes. hundred rupees for you, yeah? But why? You need to sell me something. Or anything, yeah? It's not for free. No jeszcze się trochę muszę nauczyć, jak ładnie prosić o pieniądze. A najlepiej to gdyby coś mi sprzedali, to bym kupił. I obojętnie co by to miało być. No taka mylina totalna. Piesek. Ale jak właśnie ci młodzi chcieli ode mnie kasę, to to tylko pokazuje, że oni już od małego mają to wpojone, że biały człowiek to po prostu są pieniądze dla nich. Okej, to jest hit tutaj. Kochane są, ja cię gdzie. Co, całkiem urocze miejsce, prawda? Super jest. You can say hello. You can say hello to my camera.
Uh, hello.
I'm from Poland.
Poland, Poland.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
The good country.
Good country.
Yeah.
I think so, yeah.
You can I you come Katra and Jammu?
Where?
Uh, three hundred kilometers. Tomorrow you uh, leave uh, inside.
I'm going to Jammu.
Uh, yeah, yeah. Jammu, their place.
Yes.
Hindu, Hindu. This this guy is Hindu.
Hindu, yeah, yeah, I know. I know, I can see.
I am Muslim. Okay.
Yeah.
Witam, witam. Piąta rano, udaję się na przystanek autobusowy i jadę do Jammu, drugiej, drugiej jakby stolicy tego, tego stanu w Indiach. Droga będzie, droga prowadzi przez góry, więc będą na pewno bardzo ładne widoki. No i co, widzimy się na miejscu. Okej, okej, wylądowałem. Nie spodziewałem się, że będzie tak ciepło, bo jest naprawdę dobrze. No jest tyle ludzi, że można się zesrać, a będzie jeszcze gorzej. Okej, mój, mój hotel, który zabukowałem na Bookingu, nie istnieje. Najgorsze jest to, że nie mam rupii przy sobie. Żadnych. Mam tylko i wyłącznie dolary. Też kartę. Ale mi nie mogło wyciągnąć z bankomatu nic. Walka była długa z tym bankomatem, ale kurde, udało się wyciągnąć kasę. Już miałem myśli o tym, że na ulicy będę spał czy coś. No, ale jest kasa. Cóż, no muszę się przyzwyczajać do tego. Chyba siódmy hotel, gdzie pytam. Nigdzie nie ma miejsc, więc robi się coraz ciemniej. A ja jestem... Okej, udało się. Wreszcie znaleźć jakiś hotel. Ciepła woda jest, co najważniejsze, bo nie miałem ciepłej wody od, od czterech nocy. Tamten hotel, który sobie bukowałem, on rzeczywiście nie istnieje. Nie wiem, nie wiem o co chodzi. Na razie tu się rozłożyłem. I co? Rejestracja trwała jakieś dwadzieścia minut. Wszystko trzeba było wypisać. To jest oczywiście związane z polityką tutaj. Jest w miarę blisko Pakistanu, więc no legitymują. Legitymują co mogą. Przykro mi jest, po prostu jest mi przykro. Właśnie mnie dwóch typów złapało. Tak po prostu pogadać. Powiedzieli, że mi coś tu pokażą, oprowadzą. Oni tak średnio po angielsku mówili. Powiedzieli, że mnie oprowadzą. Za darmo. Pytałem kilka razy. Wszedłem sobie do świątyni. Powiedzieli, że zaczekają. I nie wiem, jakie mieli intencje. Nie mam pojęcia, ale co, no wziąłem buty i spierniczyłem. Oni tam na mnie czekają, aż wrócę. Ale co ja mogę zrobić, no. Tak działają Indie. I ja pieprzę, ile syfu tu jest. Cała rzeka zasyfiona. Więc być może zmarnowałem czas dobrym chłopakom, ale przepraszam najmocniej. Czwarta apteka za mną i nigdzie nie ma stoperów do uszu. Pytam ich, wyjaśniam, co to jest. Oni chyba mnie nie rozumieją, tak mi się wydaje. Albo naprawdę tego nie mają, to, to byłoby dziwne. A tutaj jest całkiem dużo tych aptek. Dzisiaj rano tak wyli z tego meczetu, że nie dało się spać. Ja was bardzo szanuję, muzułmanie, ale módlcie się troszeczkę, troszeczkę ciszej. O kurde, Putin. Putin się tu znalazł, dobra.
Tutaj wkraczam na starówkę tego miasta. Wszystko w budowie tutaj mają. Jak i po lewej, tak i po prawej. Wszędzie biegają małpy. One tylko wyglądają słodko. Tak naprawdę to są totalne zwyrole. One jak chcą, to zaatakują, okradną. No i to jeszcze jak w jaki brutalny sposób. Co, na policji się tego nie zgłosi? To gdzie? Jednym słowem, przesrane. Okej, widzę tamtych typów, którzy mnie chcieli oprowadzić. Także chyba wiem, czym się zajmują. Miałem rację, niestety. Tutaj trafiłem na jakieś Champs-Élysées. Dużo domów mody, najwyższej jakości tkaniny. Proszę bardzo. Piżamki, sari tam widziałem. To są te tradycyjne indyjskie szaty dla kobiet. Ja powtórzę, że tutaj nie ma turystów za bardzo. Znaczy z białych ja nikogo nie widziałem i nikt mnie nie naciąga. Coś pięknego. Hello, hello. Byłem w takiej większej aptece spytać o te, o te zatyczki do uszu. Gościu mi proponował taką watę. Watę normalnie włożyć do uszu. Oni tak niby tu robią, ale to jest kurde niebezpieczne. Jak tam coś zostanie, to, <laughs> to jest szalone, co oni robią. Także przelecę tak szybko po sklepach, pokazać, jak to wygląda. Więc takie widoki zazwyczaj widzi się w tych miejscowościach turystycznych. One są robione dla ludzi z zachodu, ale jak widać, oni sami z tego korzystają i kupują tutaj. To jest blisko, pokażę ten materiał. A to nie jest kaszmir, ale paszmina. To jest fejkowa paszmina, zdecydowanie. One są w znacznie, znacznie wyższych cenach. Ponieważ jaki kaszmir, taki paszmina są uważane za bardzo, bardzo jakościowy materiał. No ale kaszmir jest jakiś taki bardziej flexi. Zatem i ceny są znacznie, znacznie wyższe. Tylko że znaleźć tutaj coś oryginalnego to jest wyzwanie. Nawet w Kaszmirze było bardzo dużo takich fejkowych sklepów i to takie, co miały bardzo wysokie opinie na Google Mapsach, no to one też sprzedawały fejki. Taki oryginalny szal z Kaszmiru kosztuje około dziesięć tysięcy rupii, czyli pięćset złotych. Idą ze mną już kilometr.
Buka, buka. Buka, buka. Buka, buka.
No i zaczynają się slumsy. Krowa. Zapraszamy.
No wygląda fajnie. Wchodzę do środka. Ja już tutaj naprawdę dużo świątyń zaliczyłem, tylko że w środku nie można nagrywać, więc nic nie mogę pokazać. Jammu to jest w ogóle takie miasto, gdzie jest bardzo dużo tych świątyń, ale jak i z zewnątrz, tak i wewnątrz one są bardzo podobne do siebie. Zaś te gnojki. Ale to ma jaja. Ue. To jest hinduska myśl techniczna. Tutaj jest zabytkowy fort za mną, a przede mną znajduje się akwarium, które sobie wybudowali. Wchodzi się przez wielką paszczę od ryby. Okej, nie ma co się wygłupiać, żeby po jakichś akwaria chodzić. Żadnych dużych ryb tam nie było, same takie malutkie. No, ale mogę pokazać małpki tutaj. No, się tak troszeczkę zbliżę. No, no, zaraz zareagują. O cholera. Okej, nie boją się. Chyba. O, ta jedna operacja przechodzi. Ale sobie śpi. Na znieczuleniu chyba. Wygląda na całkiem zrelaksowaną. Tutaj wieczorem będą fontanny takie świecące. Ale na razie trzeba... Yeah, I know, <laughs> I can see this. Yeah. Wszyscy się tu zebrali po zdjęcie. <laughs> Goodbye, thank you. Bye bye.
Bye bye.
Dużo rzeczy, które chciałem, to znalazłem. Łącznie z tymi zatyczkami do uszu. Teraz jest problem z butami, ponieważ nie ma mojego rozmiaru nigdzie. I skarpetki muszę sobie załatwić, bo te, które mam, wszystkie już są potargane. Wiadomo, trzeba też dbać o styl, więc odświeżenie garderoby nie zaszkodzi nikomu. Zapada noc, miasto nabiera tempa, dostaje nowe życie. Jedni ludzie zaczynają wydawać pieniądze, drudzy je zaczynają zarabiać. Wszędzie tuktuki, motory, auta, ludzie. Wszystkie zmysły się zapalają. Nastała cisza. Wreszcie. Aaaa! Kupiłem sobie skarpetki, buty i czuję się, jakbym chodził po wodzie teraz. Nie wiem, ile wytrzymają. pięćdziesiąt pięć złotych kosztowały. Takie miejsca mało turystyczne mają ten plus, że tutaj jest naprawdę tanie jedzenie. Ja tutaj żrę jak świnia od jakiegoś czasu, bo za taki naprawdę porządny obiad, który by kosztował, nie wiem, w Polsce w granicach trzydziestu czterdziestu złotych, ja płacę całe pięć. Jak sobie tak teraz chodzę po mieście, to już się całkiem dobrze tutaj czuję. Nikt do mnie nie podchodzi, nikt tam nie zaczepia. Tak leciutko, nie? Niektórzy. Ale to może z ciekawości. Ale tak to jest super. To jest kościół.
Tak oto wygląda. A więc nie to żadne D L C do Cyberpunka. To jest kościół katolicki. Także pooglądane. No tak to w środku wygląda. Się dzieci bawią. Z jakiegoś powodu. <laughs> Hello? What?
Aditya.
You are Aditya, yeah? Hello, Aditya. Hello. <laughs> And you?
My name is Angel.
A G. And Ajit.
Angel.
And you?
My name is Sana. Sana. Sana.
Sena. And you?
Rahat.
Lachet. And?
Riva.
Riva. Nice to meet you. What are you doing here?
Uh, it's a Christmas practice.
Christmas practice. I see, yeah. Nie no, nie wygląda to poważnie. Ani z zewnątrz, ani w środku. Także mają Christmas practice, tylko bez nauczyciela. Nie no, nauczyciel przyjdzie, tak, tak powiedzieli. Ja bym tu wysłał jakiś sanepid katolicki, żeby to sprawdzić. Ja właśnie przechodzę przez środek ronda. No, przeżyłem. Właśnie patrzę na te sklepiki, co oni tutaj sprzedają. I tam przedtem widziałem kij golfowy. I zastanawiam się, kto przychodzi w takie miejsce kupować kij golfowy. Tym bardziej, że to jest drogi sport, więc te kije, no, też są drogie i muszą być dobrze wykonane. Czasami może wydawać się, że tutaj nie ma porządku, ale on jest. Na przykład tutaj mamy elektronikę, elektronika, elektronika, elektronika. Cała ulica jest elektroniczna. Można sobie pralkę kupić, jakiś ogrzewacz, lampy, toster, wszystko jest. Ale głównie to są sklepy z elektroniką. Czasami jakieś takie pierdoły się trafiają dla dzieci. Jeżeli pomyśli się o jakiejś dowolnej rzeczy, którą chce się kupić i się tutaj dobrze poszuka po tych uliczkach, no to się ją znajdzie. Wziąłem sobie żarcie na wynos i zostałem w takiej torbie. O kurde, problem. Uuu, zgasło auto. Ja sobie przejdę tędy. Jakoś. Ale korek się zrobił. O, przepraszam, przepraszam. Przybyłem. Znowu jestem w Himalajach. Kto by się spodziewał? Wchodzę właśnie w obszar świątyń Dalaj Lamy. Ten kompleks ma taką nazwę, bardzo skomplikowaną, ale można powiedzieć, że Dalaj Lamy. Już są flagi modlitewne. Ludzie, którzy zamieszkują ten teren, to są głównie Tybetańczycy, którzy zostali wyproszeni ze swojego pierwotnego miejsca zamieszkania, znajdujące się na terenie takiego wspaniałego państwa. Także w tym miejscu oni są akceptowani i mogą w spokoju kultywować swoją religię.
Od lat pięćdziesiątych Chiny zaczęły przejmować terytorium Tybetu. Każdy sprzeciw ze strony Tybetańczyków był brutalnie tłumiony. Ci, którzy się sprzeciwili, byli mordowani lub trafiali do obozów. W wyniku bezpośredniego działania Chin zginęło około milion dwieście tysięcy Tybetańczyków. Wielu zdecydowało się na ucieczkę przez Himalaje, które ze względu na ciężkie warunki pochłaniały kolejne ofiary. Chiny zaczęły masowo niszczyć świątynie tybetańskie, wartościowe rzeczy sprzedawali na aukcjach, rozpoczęli także wydobywać uran, którego jest bardzo dużo w tym regionie. Zaczęli oni także przesiedlać na tereny Tybetu zwykłych obywateli. Miejscowość Dharamshala od sześćdziesiątego roku jest miejscem zamieszkania czternastego Dalajlamy i jest siedzibą tybetańskiego rządu na uchodźstwie. Zjednoczenie Tybetu z początku mogło wydawać się trudne, ponieważ sam Tybet jest zróżnicowany etnicznie oraz kulturowo, natomiast w obliczu prześladowań udało się znaleźć wspólny język. Polecam sobie poczytać, doedukować się na temat Tybetu. Co ciekawe, to w tych emoji, jakie daje nam Google, tam są flagi. Jest na przykład flaga Makao, Hongkongu, L G B T, nawet piratów, ale Tybetu już nie ma. Jeszcze tak dla ścisłości, małpiszony są, jakie były. Nagram szybko, bo potem mogę zapomnieć. To są Himalaje. Tutaj wszystko zgodnie ze wskazówkami zegara. Ludzie obchodzą i się modlą. Zdaje się, że to jest pałac Potala. On się znajduje akurat na terytorium Chin. Tak wygląda w środku ta główna świątynia. Co ja takiego znalazłem? Kościół. Jeszcze nie wiem, czy to jest katolicki, czy jaki, ale można zobaczyć ze środka. Oczywiście na nielegalu nagrałem. Fajny, taki swojski, bez takiego jakiegoś przepychu. Fajnie się to ogląda, jak teraz dla Hindusów to jest atrakcja. Takie miejsce jak tutaj. Oni tu mocno wołają o to, żeby wyzwolić Tybet z władzy Chin. Przykro się robi na myśl o tym, co Chiny zrobiły z tym narodem. Jak oni musieli uciekać tam przez Himalaje. Ile tam osób umarło. Jak teraz się zachowują w stosunku do Tybetańczyków. A co się znajduje biblioteka tybetańska. Ja się czasem zastanawiam, ile jest manipulacji w takich muzeach, takiego jednostronnego poglądu na jakąś sprawę. Ale tutaj wygląda to dosyć realnie. To jest naprawdę niesamowite, ile tam jest legend, ile tam jest historii, ile ludzi się temu oddało. Ojejku, co to się stało? Prąd w mieście wywaliło.
To, że tutaj auta jeżdżą, to jest, to jest jakiś żart w ogóle. Jeszcze motorki rozumiem, ale auto to jest naprawdę ciasno.
Dobry wieczór. Pochorowałem się. Więc muszę nabrać trochę sił, energii, wypocić się. I widzimy się w następnym odcinku.